Siema, tutaj Abes. Witamy dzisiaj Was w kolejnym teście na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie flarki. Flary od Gaoo, wersja zielona, czerwona. Takie flary kosztują pojedynczo, kupując na sztuki, około 7,68 zł, coś takiego. Aktualnie na Odpalaj da się je kupić tylko w pięciopakach i one wtedy, przeliczając na sztukę, wychodzą jakoś po 6,50, ale no tak jak mówię, tylko w pięciopaku, więc to już od Was zależy. No plus też od flar, jak się pokażą, czy w ogóle je warto w tym pięciopaku kupować, bo cena, co jak co, jak za flarę, całkiem, całkiem uczciwa. Gramatura czerwonej 40 gramów, tutaj również 40, C posiadają oczywiście, klasa T1, T1, opisane jako ogień bengalski, kod produktu F40-G, F40-R, czas działania około 60 sekund, więc dość długo. Numer partii tutaj mamy 2018 rok, więc one już trochę mają, ale są dostępne bez problemu w sklepach. Więc co, zabieramy się za testowanie. Zapraszam Was tylko do linku w opisie, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, a w opisie znajdziecie linki do sklepu odpalaj.pl, właśnie gdzie macie mój kod rabatowy, do Discorda, do Instagrama, do TikToka i tak dalej, i tak dalej, więc serdecznie zapraszam. Może pierwszą wezmę czerwoną, umocuję flarkę, ustawię Was na statywie i widzimy się za sekundkę. No ale jestem z powrotem, no i idę podpalić.
Szczerze mówiąc, jak na budżetową flarę, bo nie oszukujmy się, to są race flary z dość budżetowej kategorii cenowej, z tej półki. Bardzo zaskakująco. Czas zgadza się, w pełni się zgadza. Nawet według mojego tutaj zegareczka podczas nagrywania nawet trochę ponad minutę. Bardzo ładnie. Wysoki płomień, ładny czerwony kolor. Na kamerze to widzieliście bardziej taki róż, ale naprawdę mogę powiedzieć, że jest to ładny czerwony kolor. Bardzo duży płomień, tak jak już powiedziałem, i zaskakująco mało dymu. Wiadomo, że ten dym był podczas spalania się flary, ale jednak jestem przyzwyczajony do tego, że wiele z tych flar spala się z dużo, dużo, dużo większą ilością dymu. Tutaj naprawdę tego dymu było skąpo, to raczej dobrze, przynajmniej w moim odczuciu, jednak flara ma się cechować światłem danego koloru, a nie zadymieniem. Jestem ciekawy zielonej, na razie duży plus. Nie mam dużego doświadczenia w tej kategorii produktów, w flarach i racach, ale postaram się ocenić i myślę, że będę dość rzetelny, mam nadzieję. Mam nadzieję, że któryś z widzów ma dużo większe doświadczenie w tych sprawach, w sprawach trochę bardziej stadionowych, że tak ujmę. I z chęcią przeczytam jego opinię, jeśli takie race już miał. Na razie mi się podobają, bo widziałem dużo, dużo gorszych, po prostu dużo gorszych budżetowych rac. Ta się paliła naprawdę długo, naprawdę wielkim płomieniem. Nie oświetlała może jakoś znakomicie, ale kolorek ładny. Idę po zieloną. No i czas liczymy też minutkę. Też minutka. Zobaczymy, czy faktycznie ta minuta będzie.
Po raz kolejny czas zdecydowanie się zgadza. Co mogę powiedzieć? Płomień chyba nawet jeszcze większy niż tej czerwonej. Jednak znacznie dużo więcej dymu. Przynajmniej to mi się rzuciło w oczy. Fajnie, że czasowo się zgadza, że nie jest to przekłamany czas na tym produkcie. Światło po raz kolejny nie było intensywne. Było ładnie zielone. W tym małym kółku naprawdę dość ładnie zielono wszystko się mieniło. Jednak, no nie oszukujmy się, stroboskop to nie jest. Ale jako budżetowa flarka naprawdę mi się podobają. Myślę, że nawet siódemkę z plusem mógłbym im dać. Tak jak mówię, nie mam dużego doświadczenia we flarach, ale jak na takie, powiedzmy, no nie pierwsze, ale jak na małe doświadczenie z tego typu produktami, to to mnie zaskoczyło pozytywnie. Oczekiwałem po prostu no, typowej budżetowej flary, no, która nie grzeszy zbytnio jakością. Tutaj Gaoo się postarało. Cena dość konkurencyjna, wiele flar jest w podobnej cenie, troszkę wyższej i wydaje mi się, że są gorsze, więc tutaj 7 plus 8 z pewnością mogę dać. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Szkoda, że nie ma więcej kolorów z tych Gaoo, przynajmniej z tej wielkości, z tego co wiem. Mam jeszcze tutaj przy sobie trochę innych flarek, przetestuję sobie innych importerów i może później w następnych testach trochę obniżę ocenę tych, ale zobaczymy, czy któreś, które na mnie jeszcze tutaj czekają, no, pobiją te od Gaoo. Na ten moment jestem zadowolony i dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się, cześć.